Stop lying, you ain't seen, you ain't live. You ain't even violent. You don't wanna die for that. You should feed your mother and that. Stop, go get a day job and that. Easy like that. You can't move on. You know? Start spending your profs, boy. Start spending your profs, boy. Invest in some land. Any kind of smoke, man gliding. Any kind of war, man gliding. For their money, I'm gliding. Hey, girl, move your back, stay grind.
Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji. Zachęcamy do pozostania przed telewizorami. Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu. A komentować będzie dziś dla Państwa nasz duet Tomasz Smokowski i siedzący obok mnie Jacek Laskowski. Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Teraz okazja przed nim. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Houssem Aouar. Uwaga, wychodzi sam na sam. Jaka będzie decyzja? Czy sędzia uzna, że stał przed stuprocentową szansą? Sędzia nie waha się ani przez chwilę. Musi pokazać czerwoną kartkę. Przepisy wyraźnie zabraniają takich interwencji.
W tej sytuacji nie ma się nad czym namyślać. Takie wejście musi skutkować wyrzuceniem z boiska.
On jest niemożliwy! Jak on to wyjął?
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił. Brawo!
Teraz Wissam Ben Yedder. Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Moussa Diaby. Udane teraz zagranie do środka. Gol! Proszę Państwa! Nie zawsze czerwona kartka jest wyrokiem dla zespołu. Otwierają wynik spotkania i będzie im teraz łatwiej. Choć na pewno, ale może teraz będzie szansa. I bramkarz wybił piłkę, nie ma niebezpieczeństwa. No i mamy róg. Nie wrzucają, krótkie podanie. Dobra interwencja, rywal bezradny. Jest coraz bliżej pola karnego.
Szuka sobie teraz miejsca do ataku. Jak można zaprzepaścić taką okazję na dwubramkowe prowadzenie?
Dwa gole przewagi to byłoby już coś, a tak wciąż muszą się martwić o końcowy wynik spotkania.
Wissam Ben Yedder. Świetnie zagrał, będzie groźnie. I gol! Wyrównująca bramka! No to teraz dopiero zacznie się prawdziwa gra. Liczę na solidną wymianę ciosów.
But pour les Terriers. Le numéro 9, Wissam Ben Yedder.
Mamy wynik remisowy. 1-1. Bardzo ładne podanie górą. I mamy skuteczny odbiór. Świetne zachowanie. Znakomite zagranie na dobieg. Jednak nie, nie będzie zagrożenia z tej piłki. Udane przejęcie. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Wissam Ben Yedder.
N'oubliez pas que notre partenaire Match Ticket Store vous effectueront une remise de 20% dans toutes ses enseignes sur présentation de votre billet.
Piłkę przechwytują rywale.
Ne le jetez pas à la fin du match, il peut rapporter gros.
Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Spalony.
A mogło być tu groźnie.
Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Strzał! Ben Yedder! Obrona, ale piłka w grze. Jest! Gol!
But pour les Terriers.
Gol, mimo że przy tej interwencji trudno było zrobić coś więcej.
Le numéro 7, Oussama Aouar.
Gdzie tutaj była obrona? Aktualny wynik to 2-1. Teraz przed szansą. Co za interwencja! Uratował swój zespół. No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie... Uwaga, wychodzi sam na sam! Bramka! Ale szybko wyprowadzony kolejny cios.
But pour les Terriers. Le numéro 9, Wissam Ben Yedder.
Czy po czymś takim przeciwnik może się jeszcze pozbierać?
Goście całkowicie oddali posiadanie gospodarzom. I w sumie wrócimy do tego później. Jest akcja.
No i gol, proszę Państwa!